Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Kurytybie, a dokładnie rzecz ujmując, jesteśmy w parku Jana Pawła drugiego. Dlaczego Park Jana Pawła drugiego? Anoż dlatego, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Jan Paweł drugi przybył na pielgrzymkę do Brazylii i we wsparciu Polskiej Misji Katolickiej Jan Paweł drugi zawitał do Kurytyby, tu właśnie do tego miasta, i w tym domu, którym Państwo za mną widzicie, właśnie przebywał Jan Paweł drugi. Jan Paweł drugi pozostaje nie tylko w wspomnieniach naszych rodaków, Polaków i Polonii tutaj mieszkającej, ale również wśród Brazylijczyków, którzy chętnie korzystają z tej kapliczki na modlitwę. Kaplica, która się znajduje za mną, na pewno daje wyjątkowe wrażenie odczucia dla ludzi nie tylko wierzących. Atmosfera jest wyjątkowa i przypomina na pewno tamte czasy, kiedy nasi rodacy tutaj przybyli właśnie do stanu Parana. Stoimy przy tablicy, która w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku została tutaj postawiona, a jest tutaj postawiona dlatego, że właśnie w tym roku było tutaj w Paranie, w Kurytybie obchodzone sto pięćdziesięciolecie osadnictwa polskiego właśnie w tych rejonach. Odbyły się tutaj różnego rodzaju uroczystości wspominające właśnie to wydarzenie, przybycie naszych rodaków, co dla nich na pewno nie było łatwe, ale dzięki temu możemy to wspominać. W miejscu, w którym się znajdujemy, w tej chacie, mamy tutaj archiwa pokazujące przybycie naszych osadników sto pięćdziesiąt lat temu i oczywiście trudności, z jakimi musieli się zmagać w tamtych czasach. Nie było to na pewno dla nich łatwe, choćby z prostego powodu, że państwo polskie jeszcze wtedy nie istniało. Niestety byliśmy nadal pod zaborami i nie mogliśmy wesprzeć naszych rodaków tutaj przybywających.
W wielu w tych domach są wystawy, gdzie możemy zobaczyć, jak na przykład w tym domu, jak właśnie mieszkali Polacy, którzy tutaj przyjechali sto pięćdziesiąt, ponad już sto pięćdziesiąt lat temu. W tych domach na pewno jest dużo, dużo chłodniej niż na zewnątrz. Tu na zewnątrz mamy teraz temperaturę około trzydziestu pięciu stopni. Tam, powiem, była odczuwalna mniej więcej dwadzieścia stopni. Także nie tylko chroniły przed deszczem, które też się tutaj zdarzają, ale tak samo na pewno przed temperaturą, chociaż w tamtych czasach klimatyzacji nie było, ale w takim domu z prawdziwego drewna na pewno ludzie się dobrze czuli. Polacy, Polonia tu mieszkająca bardzo, bardzo uwielbiają zespoły folklorystyczne, tańce folklorystyczne. Bardzo dużo właśnie Brazylijczyków jest, tak samo należy do naszych zespołów, które tutaj istnieją. Jeden z największych zespołów, których jest na terenie Brazylii, znajduje się właśnie w Kurytybie, jest to Wisła. A to, co Państwo właśnie teraz widzicie, to jest właśnie przykład tego wspomnienie Jana Pawła drugiego, że w tym czasie, w tym okresie przebywał właśnie w Kurytybie. To, jak to wszystko ładnie wygląda i jest zadbane, zawdzięczamy pani Danucie i Stowarzyszeniu Polsko-Brazylijskiemu Braspol. Wyjątkowości tego wszystkiego dodaje na pewno fakt, że te polskie chaty możemy tutaj zobaczyć pod palmami. Jednym z naszych rodaków, których możemy tutaj zobaczyć, jest również Mikołaj Kopernik. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście serdecznie zapraszam tutaj do tego miejsca, czyli Park Jana Pawła drugiego w Kurytybie. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na następny odcinek z jakiegoś miejsca w Ameryce Południowej. Do widzenia.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia.